Cześć wszystkim. Serdecznie chcielibyśmy Was zaprosić na mecz 30 marca o 14:30 w naszej ukochanej Gdyni z Miedzią Legnica. Wraz z Paczką Smaku i z klubem przygotowaliśmy dla Was vouchery, które dają Wam 20% rabatu na zakup biletu na ten mecz. Wrzucamy to do naszych paczek. No i co? Widzimy się na stadionie. I Arka Gdynia.
Lokalne społeczności muszą się wspierać, dlatego zdecydowaliśmy się zostać sponsorem Arki. Jesteśmy bardzo zadowoleni z pomysłów i kreatywności pracowników klubu w zakresie naszej współpracy i możliwości tej współpracy. Arka razem.